Zawsze sprawdzaj rachunek bankowy, na który zlecasz przelew. Złośliwe oprogramowanie może zmienić numer rachunku bankowego w schowku systemowym. Jeżeli kopiujesz numer rachunku bankowego, sprawdź, czy numer skopiowany jest taki sam jak numer wklejony. Zawsze dokładnie czytaj wiadomości SMS z banków, w szczególności zwróć uwagę, jakiej transakcji dotyczy kod, który otrzymałeś w wiadomości SMS. Kupuj w sprawdzonych sklepach internetowych, sprawdzaj ich regulaminy oraz opinie na ich temat. Jeżeli w regulaminie są literówki, regulamin wygląda jak tłumaczony maszynowo, dwa razy się zastanów, czy ten sklep rzeczywiście jest wiarygodny i czy nie stracisz swoich środków.